Idę do Lewiatana. Nie kupiłem tego, co chciałem. No ale idę do Lewiatana. Zobaczycie, jak mi droga pójdzie do Lewiatana. Oczywiście teraz mam kamerę na brzuchu założoną na szelkach. Pierwszy raz ją tak noszę. Bo nosiłem na głowie. Jak wam powiem, że trochę się boję, kurwa, obawiam się chodzić z kamerą, żeby mi nikt nie zniszczył jej, nie? Albo nie ukradł. Bo w Rynie takie rzeczy są. O, tam mamy wejście do zamku naprzeciwko. A tam mamy zejście do szkoły, tam kiedyś kino było. No ale idziemy dalej. Tam, gdzie kiedyś teraz jest Lewiatan, tam jakiś sklep taki był. Jak on tam się nazywał? Sam był i spożywczy był i był taki gospodarczy. Tu gdzieś mamy fryzjera, aptekę. Ale pochmurno dzisiaj chyba, co? Zobaczcie. Chyba pochmurno jest. No ale dobra, idziemy. Zobaczycie, jak do Lewiatana trafiam. Ale w zimę też będzie trzeba nagrać, nie? Filmik. Bo chodzenie, kurna, w zimę, jeszcze jak jest wiatr, śnieg, jest dużo gorzej. Minęłem Lewiatana, no to ja się z wami żegnam i wchodzę do Lewiatana. Tu mamy rynnę, trochę za daleko poszedłem.